Siema widzowie. Nagrywałem film, ale normalnie jakoś wyłączyło mi, rozłączyło i jest part 2. Można powiedzieć part 2 cięcia kukurydzy. Jak widzicie, jest jej sporo. Kurde, komary gryzą. No ale już jest sporo ścięte. Zaraz się widzimy. Muszę wyciąć jeszcze parę kukurydz. No ale co, te nie są za wielkie, tamte są wielkie. Co roku miałem ładną kukurydzę, a że w tym roku było przesadzane. Ta kukurydza z taty pola, tata ma tam. O. A ja przesadzoną miałem jedne szybciej, drugie później i tak wiecie. Nie urosły za dużo. Małe poprzesadzałem, a większe zostały. Kurde, głupi korzeń. Dobra, zaraz się widzimy. Ścinamy szybko kukurydzę i widzimy się. Dobra widzowie, teraz je bierzemy. Kładziemy na kubkę, bo ich ścięłem no tu parę. O ci grom. Sporo jej. Chyba pójdę po przyczepkę. Przyczepkę. I ten. Te są słaba ta kukurydza. No ale dużo osób ma gęściej posiane. Młodszych, to nie mają rolnictwa, to może skądś przesadzają czy coś. Oj, tak nagrywać powinienem. No, ale zobaczcie, czy ona jest duża? W miarę. Tamta mała nawet kolt nie ma. Tamte już mają. Dobra. Pokażemy może wam cięcie chwasta. O. Podchodzę do kukurydzy. No, ścięłem. Dobra, zaraz się widzimy, bo ja szybko pościnam jeszcze i ten, więc zaraz się zobaczymy. Dobra, ścięłem parę. Teraz ją zbieramy. Tnę ją dlatego, że ona po prostu tnę, no bo co, zaraz i tak jest wrzesień, tak? Tak, bo mamy, nie wiem dziś, który jest sierpnia, co to nagrywam. O, zobaczcie, jaka fajna kukurydzka. Mała, gówniana, cienka. To jest, ona jest, tu już są takie lepsze w miarę, pocięte.
Jeszcze tu dwie ścięłem. Ale one małe, gówniane. Takie, wierzcie. Jak ten, no to nie ukrywajmy, no. W komentarzach nie piszcie, że chujowy ze mnie kurwa gospodarz. Gospodarz. Ze mnie dobry bardzo, ale wiecie, ja i tak będę na drugi rok siadnie wam kopara. Widzicie tu całe nawet z tym ogródkiem w ogóle? Tak, to będzie na drugi rok całe pole kukurydzy, moje. I będę swoją pryzmę miał. Sieczkarnia normalnie, SKR-y z Rudzienic będą kosić. Czyli taki pan z sieczkarnią, bo sieczkarni nie mamy. W tym roku z koszenia kukurydzy mogę dać ten. Dobra, ścinam szybko i się widzę z wami. Zaraz się zobaczymy. Tyle kukurydzy ścięłem. Tak, takim czymś. Dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, na razie ścięłem, aby tyle. Ta już, zobaczcie, ma te. Nie są one za duże. Na pewno te, co teraz duże, to są dużo większe od tych. Ale jednak małe są. Gówniane. Takie małe właśnie. Mogę o tamtej znać niż o tej, ale o. Jak dawno nie wąchałem kukurydzy. Zapach ładny. No, przykładowo do miastowych to śmierdzi. Oczywiście, miastowi to wszystkiego się boją na rolnictwie. Chyba że ktoś lubi rolnictwo, ale... Proszę. Teraz przyszła pora na tą wielką. Już jest dużo wyższa. Pewno ja tu stoję głowę. Głowę mam gdzieś potąd, głowę. Czekajcie, potąd. No i jeszcze kawałek ręki wyciągnę. No to wiechy dotknę. Tak jakby troszkę na palce ustać. No bo ja ile mam? 1,40 m, 1,45 m. A tak żeby było, a jakbym wam tak oparł o coś. Nie wiem o co. Tak, to za bardzo. Dobra. Ścinamy tą małą. Poszło. Chcecie zobaczyć twarz? Dobra.
Mordy, może było widać twarz, ale ja oficjalnie pokazuję. Siema, to ja. Więc widzicie twarz? Widzicie. Tak wygląda. Może za blisko. Czekajcie. Siema. Tu ja. Tak. Muszę jechać do fryzjera. Zobaczyliście twarz? To teraz nie będę się stresował, że ten. Kiedyś na kanale powiedziałem, gdzie mieszkam. Usunąłem ten film, bo musiałem, nie można mówić, gdzie się mieszka. Przykładowo, chyba że komuś się paczkę chyba to tak. A ja, bo pokazałem twarz. Teraz wolę może nie pokazywać, żeby kanału mi nie usunęli. Więc zetnę te parę kukurydz. A, miałem wam pokazać te cięcie tej dużej. Nie wiem, czy nie będę miał lekkich tak zwanych problem. Czekajcie. O tak. Dobra, czekajcie. Cięcie wam zrobię, zetnę i parę i dobra. Dobra. Ścięłem. O! Te już są wielkie. Więcej nie ścinam na dziś, bo i tak muszę chyba trzeci film na dziś zrobić. Tu mi się kukurydza obcięła. W dupie z tymi liściami. Najwyżej będzie part 3 ścięcia. Chyba że chcecie, żebym na polu ją teraz pociął. To mogę. Chcecie na polu. Dobra. Zrobię wam na polu. Part 3 będzie ścięcia tego, bo jest tyle ścięte. Sporo ścięte. Nie dużo zostało. Idziemy po specjalny sprzęt. Daleko mam te pole. I od razu mówię, nie śmiać się, nie wyzywać z mojej twarzy, bo ten film usunę po prostu. Nie będziecie mieli cięcia kukurydzy. I od razu wam, nie to, że grożę, ale mówię. Nie chcę wam grozić, żeby nie mieć problemów, ale będziecie się śmiać.
A i to jest tylko filmik dla koksów, a nie dla jakichś pepe pan debilów i co srają w portki. Tylko dla prawdziwych kozaków. Zrobię wam part 3 ścięcia. Po prostu na razie widzimy się w part 3 cięcia kukurydzy. Więc elo.